Jakiś czas temu na Twitterku Sławuś naskrobał sobie taki tekst.
Nasza wizja przyszłości jest prosta. Dom, grill, trawa, dwa samochody i wakacje dla każdego pracującego Polaka.
I wiecie, <laughs> to się strasznie kijowo ma do tego, co sam Dochture w swojej kancelarii oferuje, ponieważ tak się składa, że mamy takie ogłoszenie. Asystent do spraw obsługi klienta, kancelaria Mentzen, i tam jest oferowane całe trzy tysiące polskich nowych złotych minimum na pełen etat pracy stacjonarnej. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale oprócz tego, że to się ma nijak do tego, co właśnie Dochture sam wielki, wspaniały deklaruje, to na dodatek jeszcze zdaje się, że chyba jest verboten. Do tego samego wniosku doszedł związek zawodowy, który zainterweniował w tej sprawie. Z tego właśnie powodu przeczytamy sobie taki oto artykuł na temat
Mentzen w kłopotach. Donieśli na jego firmę za najniższą krajową i śmieciowe umowy. Sławomir Mentzen jest uważany przez zwolenników Konfederacji za autorytet w dziedzinie ekonomii, a jego TikToki na temat gospodarki i pracy zdobywają setki tysięcy odsłon. Okazuje się jednak, że polityk Konfederacji może mieć problem z własną firmą. Związek Zawodowy Związkowa Alternatywa złożył do Państwowej Inspekcji Pracy zawiadomienie o możliwym łamaniu prawa pracy w firmie Mentzena. Poszło między innymi o pensję. Wszystko zaczęło się od tego, że kancelaria podatkowa Sławomira Mentzena poinformowała, iż poszukuje pracowników. Oferty zaczynają się od tysiąc pięćset brutto. Kwota wywołała oburzenie internautów i żarty na temat wolnego rynku, o którym tak często posłowie Konfederacji mówią. Związkowa Alternatywa skierowała do Państwowej Inspekcji Pracy pismo o możliwym łamaniu prawa pracy, ponieważ pensja ta jest jeszcze niższa niż minimalna płaca krajowa. Związkowcy dotarli do informacji, że kancelaria podatkowa proponuje stawki pomiędzy tysiąc osiemset a dwa tysiące siedemset brutto za pracę na pół trzy czwarte etatu w ramach umowy zlecenie na stanowisku asystenta, asystentki wsparcia I T. Minimalna stawka godzinowa wynosi obecnie dwadzieścia dwa osiemdziesiąt. Etat wynosi średnio sto sześćdziesiąt osiem godzin miesięcznie, zatem kancelaria Mentzen proponuje dwadzieścia jeden czterdzieści trzy brutto za godzinę. To stawka niższa od ustawowej minimalnej, napisali związkowcy. Co więcej, na jeszcze niższą stawkę może liczyć osoba zatrudniająca się na stanowisku praktykantki w dziale doradztwa podatkowego. Na nim stawki wynoszą tysiąc pięćset do dwa tysiące pięćset brutto za miesiąc. Pracodawca pisze natomiast, że chodzi nawet o pracę na pełnym etacie. Na pełnym etacie lub na jego części możemy przeczytać w ogłoszeniu.
Moi drodzy, już któryś raz słyszymy, że w kancelarii Mentzen to nie jest właśnie tak cud, miód, orzeszki i memesy, jak to nam Sławuś próbuje przedstawić na TikToczku, tylko jest wręcz przeciwnie. Ja czytałem swego czasu i nagrywałem dla was specjalnie opinie z pracy byłych pracowników, bądź też ludzi podających się za byłych pracowników tychże kancelarii. A teraz mamy coś takiego. Nie wiem jak wy, ja na miejscu gościa, który właśnie tyle pierdoli o wolnym rynku, paróweczkach, o tym, że przedsiębiorca powinien być dobry dla swoich pracowników, że przez to, że będzie miał mniej podatków, to będzie im dawał więcej i tak dalej, i tak dalej, to wręcz bym starał się zrobić modelem, niektórzy powiedzą wręcz Korei Północnej, ale ja bardziej to widzę właśnie w różnych korporacjach, stworzenie wręcz takich firm zakładów szczęśliwości, że wiecie, dokładnie tak samo jak u Sławusia to będzie w całej Polsce. Ponieważ dokładnie tak, według mojej opinii, jest odbierana Konfederacja. Innymi słowy, jeśli na czele Kucpartei stoi gościu, który chce robić dobrze przedsiębiorcom, a w jego własnej firmie pracownicy, no już tak dobrze wygląda na to, że nie mają, to to jest jednoznaczna wizytówka, że w świecie Konfederacji pracownik też za dobrze miał nie będzie.
W skardze związkowcy pytają, czemu osoby na stanowisku nazwanym praktykantem czy praktykantką mają wykonywać naprawdę szeroki zakres obowiązków, który jest raczej zadaniem standardowego pracownika. Wydaje się, że chodzi tu raczej o próbę celowego ominięcia prawa pracy i zaniżenia standardów pracowych, napisano. Związkowa Alternatywa pisze także wprost, że kancelaria lidera Konfederacji poszukuje ludzi chcących pracować ponad normę, co według związkowców jest sugestią, że firma będzie omijać przepisy prawa pracy, takie jak limit czasu pracy. Podsumowując, pracownicy kancelarii Mentzena mogą liczyć na pełen pakiet obowiązków pracownika, podczas gdy ich stanowisko nazwane jest praktykantem czy stażystą. Po drugie, zarabiając najniższą krajową, a po trzecie, mają szansę wyłącznie na śmieciową umowę.
Nie wiem jak dla was, dla mnie to wygląda po prostu jak jechanie po bandzie. I to taka mocna jazda po bandzie. Ja wiem, że teraz kuce zaczęły tłumaczyć, do której nie miał tego na myśli. Tak naprawdę to nie jest jego kancelaria, tylko on użycza im nazwiska, wyrwane z kontekstu lewaki, służby zrobiły te ogłoszenia o pracę, a nie prawdziwa kancelaria. Tak, z tym też się spotkałem. Ale moi drodzy, powiedzmy sobie wprost, jeśli ktoś, ktokolwiek łudził się, że Dochture będzie robił dobrze wielkim, wspaniałym pracownikom wolnego rynku, to to jest ostatni gwizdek, żebyście się ogarnęli, ponieważ na podstawie tego, co widzimy, wszystko wskazuje, że nie. Jeśli, powtarzam, jeśli to, co poszło do P I P u jest prawdą, To Mentzen, według mojej opinii, pokazał, że jest jednym z wielu Januszy biznesu, którzy nie chcą wcale wolnego rynku i paróweczek dla dobra pracownika, tylko, po raz kolejny powtarzam, jeśli to jest prawda, chcą omijać szerokim łukiem wszystkie możliwe zasady, wszystkie możliwe normy. A za tym całym pierdoleniem o zniesieniu podatków, o paróweczkach i tak dalej, kryje się po prostu chęć nachapania się cwaniackiego i swobody. O różnicy swobody i wolności wam wielokrotnie mówiłem, nie będę się powtarzał. Pokrótce, jeśli to jest prawda, to może wkrótce nie będziemy mówić Janusz biznesu, tylko Mentzen biznesu. Ale oczywiście jak zwykle czekamy na fact-check Państwowej Inspekcji Pracy i zobaczymy, co oni wygrzebią. A do tego czasu możemy oczywiście liczyć się z tym, że Sławuś będzie płakał w mediach, że jest szkalowany, niszczony, miażdżony jak każdy przedsiębiorca.
Bo wiecie, oni chcą tylko prowadzić biznes. Zapominają wspomnieć, że jak zwykle kosztem pracownika. To tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam do innych oraz do wypowiedzi w komentarzach. Czy według was doktorze Mentzen bądź jego kancelaria, bo tutaj oczywiście wiecie fikołki, naruszyli prawo pracy? Czekam na wasze komentarze, a tymczasem żegnam się z wami, zapraszam do opisu, tam znajdziecie link do źródła, link do maila, link do Patronite. Jeśli chcecie podesłać jakiś temat, macie okazję na maila. Jeśli chcecie wesprzeć kanał, Patronite jest dla was. Tymczasem to tyle na dziś, do następnego i hej hej!